Słuchajcie, to jest wielki landmark Chicago, czyli taki, taki punkt, który trzeba koniecznie odwiedzić. To jest MilleniumPark Grainger. Grainger. Nie wiem, jak to się czyta. Grainger Plaza. O, tutaj piszę, też tutaj, na tym, tym, na tym murku. Ale tutaj jest ten bean. Słuchajcie, to jest, to się nazywa Cloud Gate. Nie wiem, co to za artysta to wymyślił, ale to wygląda jak taka olbrzymia lustrzana fasolka. I to jest Cloud Gate, tak? Czyli taka jakby chmurka. Brama w kształcie chmurki, ktoś tak wymyślił. No nic, ale bardzo dużo ludzi tutaj to ogląda i to zwiedza. A proszę, w tyle te wieżowce. No niesamowite. Tutaj jestem w tym parku, MilleniumPark. No i popatrzcie, takie coś. O, MilleniumPark. Tutaj oddalę, o.